Już patrzymy sobie, pani Agatka pyta się o mężczyznę. Czy może coś z tego być? Już patrzymy sobie. To znaczy powiem tak, ja czuję ciepłe uczucia w stosunku tego mężczyzny do pani, ale on tak jakby nie chciał tworzyć stałych relacji czy związków, tak to wygląda. Tutaj jest dużo takich znaków zapytania. Bardziej widzę przyjaźń niż stały związek, niż stały po prostu tutaj jakby związek. On tak jakby nie chciał tworzyć stałych związków, tak jakby miał jakoś dużo takich przeszkód. Bardziej to wygląda na przyszłość, na, na przyjaźń niż na coś stałego. Spójrzmy, jaka karta opiekunów jest przy pani. Karta zwycięstwa, czyli tak jak pani się uprze, to jak, jak to mówią, gdzie, gdzie diabeł nie może, tam babę pośle. Tutaj duża, powiem, że jest duża, jest duże prawdopodobieństwo, że będzie, że, że coś z tego będzie może w naszej przyszłości, w takim sensie, ale na dzień dzisiejszy to idzie bardzo powoli. On jest taki, nie wiem, chwiejny, tak jakby bał się czegoś, tak jakby bał się stałych związków, natomiast no jest na pewno panią zainteresowany. Karty nie pokazują mi związek, ale tutaj widać, że pani jest bardzo uparta. Pozdrawiam.